Siema, tutaj MaciejOFSKY. Serdecznie zapraszam do obejrzenia zupełnie nowej serii na moim kanale. W tym odcinku przyjrzymy się śmiesznym nazwiskom piłkarzy, a oto pierwszy nasz zawodnik, Pavol Kutas. Zawodnik Czornomorca Odessa, narodowość Ukraina, rok urodzenia 1982. Jest wychowankiem Dynama Kijów, lecz tak naprawdę w tej drużynie nigdy się nie przebił, w związku z tym kontynuuje karierę w Czornomorcu, w którym no nawet przyzwoicie się spisuje. Widzimy jego kilka spotkań, można go tylko pochwalić. Kolejny zawodnik to Barry Bannan, reprezentant Szkocji, urodzony w 1989 roku, obecnie zawodnik Crystal Palace. Swą karierę rozpoczynał w Aston Villa. Grywał dosyć często w zespole, ale trener postanowił zawodnika sprzedać do Crystal Palace. Tam spisuje się dosyć średnio. Kolejny zawodnik to Joel Tshibamba. Tak, pamiętamy go wszyscy z pięknego meczu z Manchesterem City, w którym zdobył wspaniałą bramkę. Otóż była to jedyna jego bramka dla Lecha Poznań. Między innymi występował także w Arce Gdynia, NEC Nijmegen, a też został transferowany do Larisy. A oto Aleksander Hleb, tak. Hleb, świetny zawodnik, naprawdę, jak na warunki białoruskiej piłki to bardzo dobry zawodnik. Grywał w Stuttgarcie, Arsenalu, Ronden, Barcelonie, w której i tak się nigdy nie przebił. Był wypożyczany właśnie do Stuttgartu również, Birmingham czy Wolfsburga. Swoją karierę kontynuował w Bate. A oto ostatni nasz zawodnik, Urreta. Urreta Vizcaya. Zawodnik urugwajski, swoją karierę rozpoczynał w River Plate, został transferowany do Benfiki, w której nigdy się nie przebił. Był często wypożyczany. Obecnie kontynuuje swoją karierę w zespole Paços Ferreira. To by było tyle. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Wielkie dzięki za obejrzenie.